Czternasty Pułk Ułanów Jazłowieckich, jeden z najsławniejszych pułków naszej kawalerii. Skąd ta jego nazwa? Od trzydniowego boju pod Jazłowcem w Małopolsce Wschodniej w lipcu dziewiętnastego roku. Nadał ją naczelnik państwa i naczelny wódz w dowód szczególnego wyróżnienia pułkowi za jego świetne zwycięstwo, które dało nam duży sukces operacyjny na tym obszarze frontu. Pułk powstał w połowie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku daleko od Polski, u podnóża Kaukazu, na ziemi kozaków kubańskich, potomków tych z Zaporoża, których na stepy Kubania przesiedliła Katarzyna druga. Dzieje tworzenia pułku i droga do ojczyzny to część eposu Wojska Polskiego organizowanego w Rosji u schyłku pierwszej wojny światowej. To fragment dziejów naszych korpusów wschodnich, pierwszego, drugiego i trzeciego, dywizji Żeligowskiego i Syberyjskiej, oddziału Murmańczyków. Dzieje niezwykłego hartu ducha, siły, wytrwania w służbie ojczyzny i niezachwianego wykonania obowiązku żołnierskiego w sytuacjach wydawałoby się bez wyjścia, w otaczającym wrogiem i krwawym chaosie bolszewizmu i nieludzkiej wojny domowej. W swej długiej wędrówce do kraju, poprzez boje na Kubaniu, przez Morze Czarne, boje pod Odessą, marszem przez Rumunię, pułk staje piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na ziemi ojczystej pod Śniatynem. Po krótkim wypoczynku rzucony zostaje do ofensywy naszej, mającej wyrzucić przeciwnika poza granice Rzeczpospolitej za Zbrucz. Pułk działa na skrajnym południowym skrzydle frontu. Przekracza Dniestr i w szeregu bojów, łamiąc opór przeciwnika, forsuje rzeki Złotą Lipę oraz Koropiec, a o świcie jedenastego lipca Strypę pod Beremianami. Stąd ma uderzyć i rozbić silne zgrupowanie nieprzyjaciela w rejonie Jazłowca, po czym przesunąć się na południe nad Dniestr do Chmielowej i ubezpieczyć dalszy manewr własnej dywizji generała Żeligowskiego. Na przedpolu dwie brygady ukraińskie, siedemnasta i piętnasta, razem około dwa tysiące siedemset bagnetów, trzy cztery baterie i kilka samochodów pancernych. W drugim rzucie dwie dalsze brygady, czternasta i ósma, w sile około dwóch tysięcy bagnetów. Jest to trzeci i czwarty korpus. Korpusem trzecim dowodzi generał Kraus z szefem sztabu majorem Doleżal.
Niemcy austriaccy. Stan czternastego Pułku Ułanów, dwieście dziewięćdziesiąt trzy szable, w tym dwudziestu jeden oficerów oraz dziewięć karabinów maszynowych. Poza tym przydzielony szwadron szóstego Pułku Ułanów, około pięćdziesięciu szabel, który jako ubezpieczenie wysunięty zostaje ku wschodowi. Pułk rusza w kierunku traktu Jazłowiec-Koszylowce, by obejściem od wschodu uderzyć w bok i na tyły nieprzyjaciela zgrupowanego pod Jazłowcem. Wkrótce straż przednia otrzymuje ogień. Natarciem konnym zmiata okopaną piechotę na wzgórzu Popowa Mogiła. Kontakt z przeciwnikiem nawiązany. Pułk się rozwija w linię kolumn szwadronami. Teren bez przeszkód, lekko pofalowany, pokryty lanami dojrzewającego zboża. Gdzieś od strony Jazłowca zaczyna bić artyleria. Niecelnie. Szrapnele rwą się wysoko, za nami. Szwadrony rozwijają się w szyk luźny. Przed nami o jakieś dwa kilometry widać trakt. Tam ruch i gęsto piechoty nieprzyjaciela. Od nich zrywa się i wzmaga ogień. Daleki, nieskuteczny. Przechodzimy w klucz. Szwadron pierwszy kierunkowy, na prawo drugi, na lewo czwarty. W drugim rzucie szwadron trzeci. Dowódca pułku major Konstanty Plisowski. Męska, młodzieńcza sylwetka rasowego kawalerzysty, naszego dwudziestosiedmioletniego dowódcy. To ten sam Plisowski, co zimą z siedemnastego na osiemnasty przyprowadził spod Odesy do Bobrujska do pierwszego polskiego korpusu szwadron ulański. Z górą tysiąc czterysta kilometrów konno i zbrojno przez kraj zrewoltowany i wrogi. Klusuje teraz w pierwszej linii między pierwszym a czwartym szwadronem. Pod nim pełny krwi gniadosz polerowanym brązem przebłyskuje w słońcu. Ostro dźwięczy sygnał trębacza dowódcy. Podchwytuje go krzyk komend dowódców szwadronów. Wykwita błysk szabel. Pochyliły się lance pierwszego szeregu. Galop. Wszystko sprawnie jak na placu ćwiczeń. Przed szwadronami w pierwszej linii oficerowie, dowódcy szwadronów i plutonów. Tak u nas zawsze. Na skrzydłach podoficerowie pokrzykują: równaj, równaj. Za szwadronami zwyczajnie nastrożeni wachmistrze. Idziemy szykiem luźnym, bo na piechotę. Na kawalerię to szyk zwarty, by taranem ją rozlupać. Wówczas mocno naciskają do środka skrzydłowi, by w cwale się nie rozluźnił. W kolanach wówczas trzeszczy. Palba się wzmaga. Opętanie trzeszczą K M-y. Widać błyski artylerii na stanowiskach otwartych. Wyje nad głowami. Chrapliwy, galopem przerywany sygnał marsz, marsz.
Cwal! Ryknęły szeregi przeraźliwym hurra! Stulili się uszy koniom. Waliła lawa niemilknącym krzykiem. Wściekłość zakipiała, spąsowiały gęby. Już któryś trafiony leciał z siodła, tam z jeźdźcem walił się koń ugodzony. Wpadliśmy. Zaczęła się, jak u nas mówiono, rąbka. Długo nie trwało, bo wszystko już wiało. Rzucali broń, krzyki, ręce do góry, K M rzucone, od dział odbiegły kanonierzy. Dalsze odwodowe kompanie pierzchają, strzelają bezładnie. Idziemy w pościg. Jeden szwadron pozostał, zbiera jeńców i zdobycz. Poszedł podjazd na Jazłowiec i wymiótł maruderów. W pościgu doszliśmy aż po Krzywoluki i bazar. Zagarnęliśmy jeszcze kupę jeńców. Już słońce chyliło się ku zachodowi, konie ustali, wracamy. Zadanie wykonane. Straty mniejsze niż się wydawało. Dwóch zabitych i dwudziestu trzech rannych, przeważnie lżej. Koni ubyło ze trzydzieści. Zdobycz sześćset pięćdziesiąt dwóch jeńców, w tym trzech majorów i siedemnaście oficerów młodszych, dziewiętnaście C K M-ów i dział osiem z jaszczami. Na polu leżało chyba ze sto piechurów. Siedemnasta brygada nieprzyjaciela rozbita z kretesem. Jazłowiec wolny. Szwadrony w kolumnie mijają dowódcę pułku. Salutuję. Dziękuję szwadronowi. Dziękuję wam, ulani. W odpowiedzi gromkie ku chwale ojczyzny, panie majorze. W szeregach gadanie jak było. Powoli stygnie podniecenie dnia. Już dobrze ściemniało, gdy doszliśmy na nocleg do Chmielowej. O świtaniu pobudką był gęsty ogień naszych placówek i kilka pocisków artyleryjskich na wieś. Jak w takich wypadkach ustalonym było, alarm w szyku pieszym, a koni siodlają koniowodni. Nieprzyjaciel poszedł pod nasze placówki i opanował bliskie dominujące wzgórze zwane Górą Szybińską. Dowódca pułku sam prowadzi piesze natarcie. Szwadrony pierwszy i czwarty na samo wzgórze, a drugi na stok południowy. Krótka, pełna tumultu walka i wzgórze nasze. Przeciwnik pierzchnął i zapadł gdzieś w mgle porannej i wysokim zbożu. Artyleria potem kładzie na nas ognie i ruszyli natarcia. Szli kilkoma falami, kryjąc się w wysokich zbożach. Strzelaliśmy stojąc, bo inaczej nie można było ich dostrzec. Odbijaliśmy ich ogniem, ale podsuwali posiłki i wznawiali natarcia. Nasze C K M-y biły bez zająknienia, a karabinki mocno się rozgrzały. Kończyła się amunicja.
Ostatnie natarcie odbiliśmy już o zmierzchu. Zalegli jednak dość blisko. Front natarcia był już znacznie szerszy i widać było, że usiłują nas obejść jarem Dniestru od południa. Jak znowu ruszą, to mogą zalać. Było nas w tej walce w trzech spieszonych szwadronach najwyżej stu dwudziestu paru, a ich w ostatnim natarciu co najmniej sześć lub siedem setek. Do walki wręcz to i bagnetów nie mieliśmy. Przypomniała się tu nauka jednego z naszych podoficerów, roslego Litwina, co siedem lat służby już miał w kirasjerach rosyjskich. Z przysiadu podbij mu karabin tak i tylcem w zęby tak. Tylko nie bokiem kolby, bo na jego mordzie złamać możesz. Nie szkodzi przy tym i krzykiem postraszyć. Sytuacja wyglądała groźnie. Dowódca pułku podejmuje ryzykowne działanie, jakiego dotąd nie praktykowaliśmy. Pociąga zatrzymane w odwodzie dwa konne szwadrony, nasz trzeci i ten szóstego. W zupełnej już ciemności, około dziesiątej, rzuca ich do szarży z naszego prawego skrzydła w bok przeciwnika przed frontem. Na krzyk szarżujących i szwadronem pieszym wydzierać się kazano. Wyglądało więc, że ruszyliśmy wszędzie. Te szarżujące w noc szwadrony, chwilami oświetlane ukazującym się za chmur księżycem, i ten krzyk niesamowity zewsząd robił wrażenie. Resztę załatwiła lanca i szabla, co mogło ratowało się ucieczką. Nasi daleko za nimi poszli. Po godzinie blisko zaczął dochodzić nasz śpiew. Ulani, ulani. Wracali rozśpiewane szwadrony. Prowadzili kupę jeńców. Tak się zakończył dzień drugi boju jazłowieckiego, szarżą nocną, jedyną w dziejach kawalerii i nie tylko naszej. W dniu następnym, trzynastego lipca, od rana dalsze działania pułku w kierunku wschodnim, by dopaść piętnastą brygadę przeciwnika. Szereg starć i pod Sadkami uderzamy na większe zgrupowanie. Przeciwnik niespodziewanie mocno stawał. Rozbijamy go szarżą. Dochodzimy pod Tłuste i Jagielnicę. Wynik dnia: piętnasta brygada mocno poszarpana. Wzięliśmy czterysta osiemdziesiąt trzech jeńców i zdobyliśmy osiem C K M-ów. Czternasty Pułk Ulanów w tych trzydniowych walkach, zwanych bojem pod Jazłowcem, przełamał opór i rozbił siły przeciwnika na południowym obszarze frontu. Już w dniu trzynastego lipca na skutek działania pułku rozpoczyna on odwrót pośpieszny i dziewiętnastego lipca wyparty z granic Rzeczpospolitej chroni się za Zbrucz. Nadszedł rok dwudziesty. W tej wojnie z Rosją pułk zdobywa nowe laury sławy. Gdy po zwycięskim zakończeniu tej wojny Pułkowi, jednemu z pięciu tylko pułków naszej kawalerii, zostaje nadany najwyższy wojenny order, Order Virtuti Militari. Naczelny wódz pierwszy marszałek Polski Józef Piłsudski powiada, dekorując sztandar pułku. Krzyż ten najwyższej zasługi wojennej nadaję pułkowi, który nigdy w sytuacjach najcięższych nie zawiódł. Za to, że w chwilach ogólnego zwątpienia o zwycięstwie nie zwątpił i śmiało idąc ku niemu pociągnął innych. Były to słowa uzasadniające w dekrecie nadanie pułkowi Virtuti Militari. Nadszedł rok trzydziesty dziewiąty i pułk Ułanów Jazłowieckich nie zawiódł.